A więc mówisz, że jakbyś ciężko pracował, jakbyś nie miał tyle wolnego czasu, to głupoty nie przychodziłyby ci do głowy. Tak ci mówią? Serio w to wierzysz? No właśnie, coś tu nie gra, prawda? To nie głupoty przychodzą ci do głowy, po prostu w końcu masz czas, żeby zauważyć to, co w tobie naprawdę siedzi. Masz przestrzeń, żeby zajrzeć głębiej. Masz okazję, żeby naprawić to, co czeka na to od pokoleń. I nagle widzisz coś, czego wcześniej nie chciałeś widzieć. Pojawia się strach, ból, smutek. Czasem taka bezradność, że nie wiesz, co ze sobą zrobić. Zaczynasz rozumieć, że nie żyjesz tak, jak chciałbyś żyć, jak chciałabyś żyć. Nie żyjesz swoim życiem. Przestajesz chcieć tego, co do tej pory wydawało się normalne. Coś w tobie, może cichy głos, może uczucie zaczyna ci mówić, to nie jest twoja droga. Twoje dotychczasowe fundamenty się kruszą. Wszystko, co było u podstaw twojego funkcjonowania, twoje przekonania, to, w co wierzyłeś. Trzeba to zmienić. I to się zaczyna zmieniać. I wtedy pojawia się panika. No i co robisz? Żalisz się komuś, opowiadasz, że masz problem, a w odpowiedzi słyszysz, no ale o co ci chodzi? Przecież masz dobre życie. Dobrze ci się układa, może nawet dobrze zarabiasz. Wszystko niby gra. Nie wiesz, co się dzieje. Ludzie przestają cię rozumieć. To pewnie dlatego, że sami nigdy nie spojrzeli w głąb. Może nie mieli czasu, może odwagi. I każdy z nas ma w sobie tą ciemną stronę, na którą trudno jest patrzeć, bo potrafi przerazić. I to boli, bo czujesz, że coś się zmienia. Ty się zmieniasz. Twoi znajomi odchodzą, ty sam zaczynasz się od nich oddalać. To, co cię kiedyś śmieszyło, przestaje śmieszyć. To, co cieszyło, przestaje dawać radość. I tęsknisz, myślisz, dlaczego nie mogę już żyć tak jak kiedyś? Dlaczego to już mnie nie bawi? Bo już nie jesteś tą samą osobą. I idziesz dalej. Przed tobą las. Coraz ciemniej, coraz trudniej. I wiesz, że nie ma już odwrotu. Idziesz pod górę. Wchodzisz na szczyt. Może nawet na początku nie do końca wiesz, jak go nazwać, bo nie widzisz go wyraźnie. Sam nie jesteś pewien, czy jesteś na dobrej drodze. Ale idziesz dalej. W pewnym momencie zaczynasz widzieć, dokąd ta droga zmierza. Wiesz już, jaki jest twój cel, ale nie masz pojęcia, jak się tam dostać. I wiedz, że gdy wejdziesz na ten szczyt, to zobaczysz kolejny i potem kolejny. Być może trudniejszy. Być może wchodząc na niego się poobijasz, być może spadniesz, być może zrobisz sobie krzywdę, ale nie będziesz już tym samym człowiekiem.
To już będzie życie na zupełnie innym poziomie. Teraz może masz wrażenie, że język ci się plącze, że nie potrafisz tego opisać, nie potrafisz powiedzieć, co się z tobą dzieje. To normalne. I ostatnia, najważniejsza rzecz. W tych najtrudniejszych momentach, kiedy będziesz czuł, że sobie nie radzisz, kiedy będziesz czuł, że już nie możesz dalej, że już nie masz siły. Może będziesz myślał, że coś ci dolega, że jesteś głupi albo chory. Niech nie opuszcza cię nadzieja. Idziesz właściwą drogą. Teraz potrzeba ci cierpliwości. Bardzo dużo cierpliwości. No to wszystko może trwać długo, ale warto. Każdy następny szczyt będzie, nie powiem, że łatwiejszy, być może trudniejszy, ale nie będziesz już miał wątpliwości. I na tym zakończę dzisiejszy odcinek. Niech nie opuszcza cię nadzieja. Idź dalej. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.